Ja, siemanko mordeczki, z tej strony ReakcjaSztosa, witam was w kolejnym odcinku. E, sprawdzimy kawałek teledysk, który dużo, dużo, dużo osób mi podsyła w komentarzu i gdzieś na D M-ach, e, messengerach, żebym to sprawdził, czyli Bedoes i Lanek, Rewolucja Romantyczna. E, I wszystko spoko, tylko że jakby w tym kawałku są mocne prawa autorskie, więc e, po prostu mm, będzie re- reakcja, którą już nagrałem wcześniej, e, ale po prostu powycinam wszystkie te wersy, które gdzieś tam rozkminiłem i wtedy będziecie mogli sobie to e, obejrzeć, tylko że będzie bez dźwięku, tylko z wideo. E, jak nie chcecie oglądać, to zapraszam na inne reakcje, gdzie wszystko jest C. E, a jak chcecie zobaczyć, co tam mam e, do powiedzenia na temat tych jakichś wersów, które rozkminiłem, gdzieś tam e, zobaczyłem ich znaczenie, e, to zostańcie ze mną i elo. Okej, sprawdzamy. W skąpym świetle ulicy, gdzie wrogowie czają się na każdym kroku, można ufać tylko najbliższym przyjaciołom, których lojalność jest teraz szczególnie ważna. Przyszedł czas na rewolucję. To, to wejście mega jest takie mroczne, ale przywołuje mi od razu na myśl e, jakieś kawałki Kanyego Westa, gdzie on też właśnie używa tego autotuna i tych takich e, syntowych brzmień, które jakby robią nastrój taki mroczny i tutaj na tym wejściu mega mogę do tego to porównać.
Wiesz, już jestem duża.
Ej, ale mi się ten głos podoba tej dziewczyny, jest mega zajebisty i nawet nie wiem, kto to śpiewa za bardzo, ale myślę, że szkoda, że nie jest ona ujęta jakby w, w tym opisie, w sensie w opisie jest, ale jest Bedoes Lanek, a tej typiarki nigdzie nie ma. To jest trochę takie, powinna być gdzieś tam chociaż w nawiasie dopisana na tym głównym.
Walczyłem o życie, dorastałem w patologii
E, dorastał w patologii i walczył o życie w gimnazjum, bo jak wiemy z kawałka Gustaw tam jest wszystko przedstawione, jak wyglądało jego, że tak powiem, szkolnictwo i nie było to za bardzo e, oblane lukrem to wszystko, że tak powiem, nie było słodko, tylko miał bardzo ciężkie przeżycia.
Mojej szafy, bo jestem tak wychowany i to są moje zasady.
Będę kochał moich ludzi, nawet jeśli któryś wyskoczy ze szafy, czyli z szafy, czyli zrobi taki e, chyba coming out. Chodzi, że jak ktoś z jego tam, nie wiem, ekipy, czy tam z otoczenia, ze znajomych okaże się, że jest gejem albo jakimś e, bi, czy cokolwiek, to on i tak nadal będzie ich szanować, bo jakby nie obchodzi go, co, co czujesz, tylko obchodzi go, jakim jesteś człowiekiem.
Naprawicie kraj albo zniszczę go do końca. Tak Pierdolił, ja pierdolę w mordę posła i każdego
Paco mówił kulturalnie, czyli to jest taki follow-up do tego e, kawałka, gdzie, z którego wynikły te gwiazdki, e, wiadomo jakie. E, ale czy to właśnie było kulturalne? Według mnie też tam ostro pocisnął, ale według Bedoesa on to, on to jeszcze zrobi mocniej. Tutaj widzę, że to też jest polityczny kawałek i że to dopiero jest rozgrzewka.
człowiekiem, ty pierdolny głupku, mamy tylko jedno życie.
O, i to jest właśnie e, zobrazowane, o co chodzi jakby w tych wersach.
Nadal jestem, co noc jestem jebanym kotem.
Cierpię na likantropię, czyli to jest jakby zmienianie się człowieka w zwierzę.
Bedi, skąd masz te blizny?
Tubisie. Ten wasz idol brzmi jak dzwonek twojej starej, a ja
No bo wiadomo, jestem zawsze z gangiem jak Teletubisie, bo Teletubisie się trzymają cały czas razem. To jest takie śmieszne, ale mega, mega można sobie wyobrazić. Obrazujący jest ten wers, że tak powiem.
jestem tym zmęczony. Prawdziwy O G, zawsze w gówno i się śmiali.
Prawdziwy O G, czyli original gangster, czyli taki ktoś, kto zawsze sprawuje pieczę nad jakimiś tam młodszymi albo tymi, którym pomaga się jakby wybić. I takim, tu, na, tu Bedoes mówi o sobie, ale na przykład dla porównania dla niego O G jest Białas, bo też pomagał mu się tam w wieku iluś tam czternastu czy piętnastu lat, pomagał mu nagrywać chyba jakieś pierwsze kawałki, z tego co się orientuję. Było tam w jakimś wersie, wersie, że podał mu pomocną dłoń i tu teraz Bedoes jest jakby dla innych też tą pomocną dłonią.
Leżę i tylko płaczę, ale wiesz co?
Tu takie porównanie do aktora Musiała, czyli wszyscy właśnie tak zawsze sobie wyobrażają, że on pewnie leży sobie i pachnie i nic nie robi i że jest, yy, że zawsze jest wesoły. A on na pewno, tak jak każdy, ma złe dni, mimo tego, że jest jakby aktorem na fali i jest znany.
By śliczne dziewczyny nie bały się nocą chodzić po ulicach. Cały
W Polsce jest właśnie tak, że wieczorami jak gdzieś dziewczyny wychodzą i tak dalej, to się boją. Ale myślę, że i tak Polska jest w miarę bezpiecznym krajem, jeśli chodzi o, o takie rzeczy.
kurwa okradny rewolucjonistą, ty
Ale w ogóle mindfuck, bo on przed chwilą nawijał o tym Maćku, a on teraz jest tu z nim w teledysku.
pierdolona ci! Jechałem do lasu się zabić, kiedy dowiedziałem, że zabić mnie najpierw.
Myślałem, że koniec. Reżyseria Kamil Lanek odwalił kawał dobrej roboty, bo jest mega dużo miejscówek kozackich, fajne są te ujęcia. E, mi się kojarzą, e, kojarzy mi się ten klip z takimi rosyjskimi e, klipami, produkcjami, bo tutaj też w jakimś ujęciu chłopaki tam bez koszulek rapują i tak dalej.
Ale to jest zupełnie coś innego i nie było czegoś takiego. Ten kawałek nawet nie ma refrenu ani nic, ale mimo tego i tak jest zajebisty. Jest kurde taką, taką recytacją wersów, ale na najwyższym poziomie i to jest rewolucja, to jest bardzo, bardzo kurde, no rozpierdol. Tu ciężko jakby użyć jakichś takich słów. Mi się to bardzo podoba i wydaje mi się, że e, tak jak ten poziom cały czas e, wzrasta, to ja jestem ciekawy, co będzie na tej płycie e, ostatecznie, bo to jest chyba tylko jakaś zapowiedź, więc to, co tam będzie na tej płycie, to na pewno będzie zajebiste. E, to będzie taka walka między Bedoesem a Szpakiem chyba o, o najlepszą płytę. E, nie wiem, czy tego roku, czy oni już wydają w nowym roku, ale to będzie ciężka walka i zobaczymy, kto ją wygra. A ten klip jest naprawdę dojechany. E, to była moja reakcja. E, dzięki, że byliście ze mną. Jak wam się podobało, to zostawcie łapki w górę albo subskrypcję. E, na pewno będzie ode mnie więcej jakichś materiałów. Pozdro!